Drogi bracie, droga siostro w wierze, ta potężna modlitwa do Najświętszej Maryi Panny jest tarczą ochronną dla Twojej rodziny, dzieci i rodziców. Odtwórz ją do końca, aby otrzymać łaskę, której pragniesz, i pozwól Matce Bożej otoczyć Cię swoją niebiańską opieką. Nie zapomnij zostawić swojego lajka i subskrypcji, aby ta modlitwa dotarła do tych, którzy najbardziej jej potrzebują. Niech Boże błogosławieństwo spocznie na Tobie i Twoich bliskich. Najświętsza Maryjo, Matko Boża, Królowo Nieba i Ziemi, która w swej nieskończonej miłości obejmujesz dzieci Boga. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z sercem pokornym i pełnym nadziei, prosząc o Twoją opiekę i błogosławieństwo dla mojej rodziny. O Maryjo, Ty, która ochraniałaś Dzieciątko Jezus w trudnych czasach, okryj płaszczem swej miłości moje dzieci, moich rodziców i moich bliskich. Niech Twój blask rozświetla nasze domy, aby żadne zło, żaden cień nie mógł się do nas zbliżyć. Pełna łaski, Matko Miłosierdzia, broń nas przed chorobami ciała i duszy, przed lękiem i rozpaczą, przed pokusami, które chcą oddalić nas od Boga. Ożyw w nas ducha wiary, abyśmy zawsze trwali przy Tobie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, gwiazdo zaranna, prowadź nasze dzieci drogą prawdy i sprawiedliwości, aby nigdy nie zagubiły się w ciemności świata. Chroń naszych rodziców, dając im siłę i zdrowie. A nas, Twoje dzieci, naucz kochać bez granic. Królowo aniołów, poślij swego archanioła, aby stał u drzwi naszego domu i bronił nas przed każdym niebezpieczeństwem. Niech nasza rodzina pozostanie zjednoczona w miłości, nigdy nie oddzielona przez spory ani trudności. Święta Maryjo, pocieszycielko strapionych, przyjdź do tych, którzy cierpią. Pociesz tych, którzy płaczą. Uzdrów tych, którzy chorują. I umocnij tych, którzy wątpią. Błogosławiona Matko, polecam Ci wszystkich moich bliskich. Tych, którzy są daleko i tych, którzy są blisko. Tych, którzy mnie kochają i tych, którzy mnie zranili. Niech każdy znajdzie schronienie pod Twoim płaszczem, aby żadne zło nie mogło im zaszkodzić. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Mary Jo, Matko Nadziei, wypraszaj dla nas u swego Syna łaskę pokoju i ochrony, abyśmy mogli żyć w harmonii, bez lęku, z sercem pełnym miłości do Boga i bliźniego. Prowadź nas drogą świętości, aż dojdziemy do światłości wiecznej. Najświętsza Mary Jo, Matko pełna łaski i miłosierdzia, Ty, która nigdy nie opuszczasz swoich dzieci, przychodzę do Ciebie dzisiaj z ufnością, prosząc o błogosławieństwo dla mojego domu, aby nigdy nie zabrakło w nim chleba, radości i pokoju. O Pani Nieba, Ty, która znasz trudy i potrzeby Twoich dzieci, uproś dla mnie u Twojego Syna łaskę dobrobytu. Niech moje ręce znajdą owocną pracę, aby przynosiła mi ona godne wynagrodzenie. Niech moje wysiłki zostaną pobłogosławione, aby moje życie napełniło się dostatkiem. Mary Jo, Matko Boża, Ty, która byłaś obecna na weselu w Kanie Galilejskiej, wstawiaj się za mną, aby w moim domu nigdy nie zabrakło radości, aby na moim stole zawsze była obfitość, aby jedzenie, którym się dzielę, było źródłem błogosławieństwa, aby moje gospodarstwo było płodne, a moje zasoby nigdy się nie wyczerpały. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Święta Matko, uproś u Pana obfitość dla mojego życia, abym nie tylko miał dość dla siebie, ale także bym mógł pomagać tym, którzy są w potrzebie. Niech moje ręce będą narzędziem Twojej miłości. Niech moje serce będzie otwarte, a moje życie napełnione dostatkiem duchowym i materialnym. Mary Jo, oblubienico Ducha Świętego, niech Twoje światło rozjaśnia moje ścieżki, aby każdy mój krok prowadził mnie do błogosławieństwa. Niech drzwi możliwości otworzą się przede mną. Niech żadne trudności nie staną mi na drodze. Niech moja praca przynosi owoce, a moje wysiłki zostaną nagrodzone. Zdrowaś Mary Jo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Królowo Nieba, proszę Cię, by moje życie było wypełnione pokojem, aby moje serce nie znało lęku o jutro.
aby każda moja potrzeba została zaspokojona. Niech moje działania prowadzą mnie ku obfitości. Niech moja rodzina żyje w harmonii i radości. Niech wszelka bieda i niedostatek zostaną usunięte. O Matko pełna miłości, okryj mnie i moich bliskich swoim płaszczem. Niech Twoja obecność w naszym domu przynosi błogosławieństwo i wszelkie łaski. Niech nasze serca będą wdzięczne za każde dobro, a nasze ręce zawsze gotowe do pomocy innym. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najświętsza Maryjo, Matko Boża, Gwiazdo nadziei i pocieszycielko strapionych, przychodzę dzisiaj do Ciebie, klęcząc w pokorze, aby błagać Cię o łaskę dostatniego życia, o dom pełen radości i o stół, na którym zawsze będzie obfitość. Ty, która w swej nieskończonej miłości troszczyłaś się o swojego Syna, otocz opieką moją rodzinę, aby nigdy nie zaznała głodu ani niedostatku. Niech każdy kęs chleba, który spożywamy, będzie znakiem Twojego błogosławieństwa. Niech każdy dzień naszej pracy przynosi owoce obfitości i dostatku. Matko Boża, proszę Cię o bogactwo nie tylko materialne, ale i duchowe, aby moje serce było czyste, aby moje myśli były pełne światła, aby moje decyzje prowadziły mnie do prawdziwego szczęścia. Niech każdy mój wysiłek będzie nagrodzony. Niech moje ręce dotykają tylko tego, co jest uczciwe, święte i sprawiedliwe. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O Maryjo, Matko zawsze dziewico, uproś dla mnie u Boga drogi prowadzące do sukcesu. Niech praca moich rąk będzie owocna. Niech moje działania przynoszą dobrobyt. Niech drzwi możliwości otworzą się przede mną, abym mógł pomnażać dobra, którymi obdarza mnie Wszechmogący. Pani pełna łaski, wstawiaj się za mną, aby moje dłonie nigdy nie były puste, aby moje serce nigdy nie było smutne, aby moje życie było wypełnione radością. Niech w moim domu panuje pokój. Niech nie braknie nam miłości, a dostatek niech stanie się rzeczywistością.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Boża, Królowo Nieba, niech każda moneta, którą zarabiam, pomnaża się w uczciwy sposób. Niech moje decyzje prowadzą mnie ku lepszemu życiu. Niech moje plany się spełniają. Niech moja droga będzie prosta i pełna światła. Niech moje serce nie zna strachu przed brakiem. Bo Ty, Matko, zawsze jesteś przy mnie. O święta Maryjo, nie pozwól, aby ubóstwo dotknęło mojego domu. Niech moje dzieci dorastają w dobrobycie. Niech moi rodzice doświadczą spokoju. Niech moi bliscy nie zaznają trosk o jutro. Daj nam siłę do pracy, mądrość do podejmowania decyzji i pokorę, aby dzielić się tym, co mamy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, Matko nad matkami, uproś u Boga, by moje życie było przepełnione błogosławieństwem, by moje dni były radosne, by moje noce były spokojne, by każdy poranek przynosił nadzieję. Niech moje myśli będą pełne pokoju. Niech moje słowa budują dobro. Niech moje czyny prowadzą mnie do bogactwa serca i ducha. Królowo świata, Ty, która troszczysz się o najmniejszych, błogosław mój dom, moją rodzinę i moją przyszłość. Niech pod Twoją opieką zaznam obfitości. Niech moje serce nauczy się wdzięczności. Niech moje życie będzie świadectwem Bożego błogosławieństwa. Amen. Najdrożsi bracia i siostry w wierze, jeśli dotarliście do tego momentu, wiedzcie, że nie jest to przypadek. Maryja usłyszała waszą prośbę i wstawia się za wami u Boga. Aby ta łaska w pełni się wypełniła w waszym życiu, odmawiajcie tę modlitwę przez 7 dni, ponieważ 7 to liczba święta, liczba pełni i boskiej doskonałości. Zachęcam was również do zasubskrybowania kanału Dźwięk Wiary, aby ta modlitwa mogła dotrzeć do jak największej liczby osób potrzebujących Bożego błogosławieństwa. Dzięki waszej wierze i waszemu wsparciu wspólnie tworzymy potężną wspólnotę modlitwy. A teraz, na ekranie widzicie dwie modlitwy. Wybierzcie jedną z nich i kontynuujcie tę świętą modlitwę, nie przerywajcie tej duchowej więzi. Niech Boże błogosławieństwo spocznie na was i niech Maryja zawsze was prowadzi. Niech tak się stanie. Amen.